Zapraszam serdecznie na warsztaty, które odbędą się na żywo w Małopolsce, w miejscowości Chrzanów, kod pocztowy trzydzieści dwa pięćset, u mojego dobrego kolegi w salonie spa, na sali wykładowej. Zaraz tutaj podam, <clears throat> jak to będzie dokładnie wyglądało. Godziny oraz dzień będzie opublikowany w napisach pod tym filmem, nie stricte na filmie, ponieważ to jeszcze dokładnie ustalamy. Kwota za uczestnictwo to trzysta pięćdziesiąt złotych. Zajęcia potrwają około sześć, nawet do ośmiu godzin. Zobaczymy, jak grupa sobie poradzi z materiałem, z energią, z ćwiczeniami, na ile będziecie w stanie przyjąć wiedzę i możliwości, które do Was dostarczymy. <clears throat> Będę współpracował z Joanną Kołakowską przy tym warsztacie. Joanna poprowadzi część związaną z wprowadzeniem, <clears throat> wprowadzeniem teoretycznym do psychosomatyki, roli procesów umysłowych w procesie zdrowienia, wprowadzenie teoretycznego treningu oddechowego i praktyka, wprowadzenie teoretyczne do pracy z ciałem i praktyka joga somatyczna i uziemiająca. Ja omówię takie tematy jak prawo przyciągania, manifestacja, obudzenie w sobie kreatywności, diagnostyka, techniki, techniki medytacji, samoleczenia, <clears throat> dostępu do własnej mocy, głębszego zrozumienia świata energii, przepływu energii, uruchomienia w sobie właśnie tych potencjałów, aktywizacja energetyczna, praca z intuicją, praca z różnymi zdolnościami parapsychicznymi, żeby je odkryć w sobie, rozpoznać, poczuć, jakie mamy dary, jakie mamy potencjały. Praktyki z energią w grupie, przepływ uzdrawiającej energii właśnie w grupie, praca z wyobraźnią, wizualizacją i afirmacjami, przykładowe techniki pracy z energią, różne przykłady, opowieści, historie, rozwiązywanie zagadek i opowiadanie sobie historii ze świata nadprzyrodzonego, rozmowy o snach, wymianie doświadczeń, będzie część integracyjna, gdzie będę odpowiadał na pytania, gdzie mogę dokonać diagnostyki wybranych osób, odpowiedzieć na pytania, przekazać informacje ze świata duchowego, który chce danej osobie coś przekazać, pokazać. Jeżeli będzie na to przestrzeń, popracujemy sobie delikatnie wcieleniowo, zobaczymy, <clears throat> jakie rzeczy nam wyjdą. Eksperymenty, ćwiczenia, ciekawe gry i zabawy z energią, więc tak właśnie w sposób wesoły, naturalny, nawet bym powiedział zabawny, żeby ta wiedza była lepiej przyswajalna, żeby było więcej radości, żeby było więcej zrozumienia. No i wokół mojej części warsztatowej będzie praca taka właśnie na poziomie wewnętrznego dziecka, odzyskania dostępu do wewnętrznej mocy, do wyobraźni, do kontaktu ze swoją duszą, Joanna poprowadzi bardziej tą ziemską stronę ćwiczenia, tą bardziej kosmiczną i razem będziemy tworzyli dla Was równowagę na tych właśnie warsztatach. Każdy z Was skorzysta z jednej lub drugiej części warsztatów w takim zakresie, jakim macie właśnie swoje potencjały i możliwości. Po więcej informacji, szczegółów, adres, dane kontaktowe i inne rzeczy znajdziecie w opisie tych, tego filmu. Stricte dane, dane i miejsce wykonywania tego warsztatu, gdzie on się odbędzie, zostanie podane do ucze- dla uczestników mailem. Osoby, które chcą się zapisać, <clears throat> proszę to zrobić z wyprzedzeniem, ponieważ mamy tam, to są warsztaty kameralne tym razem, mamy miejsce około osiem dziewięć osób, które może tam wejść. Normalnie warsztaty będą odbywały się w gronie dwudziesto, trzydziesto, może nawet czterdziestoosobowym, więc oczekujcie na stronie internetowej lub na moim kanale YouTube informacji o warsztatach w innych miastach. Na razie skupiamy się na Chrzanowie, on, Chrzanów, czyli lipiec, podam dokładną datę. No i zapraszam do opisu tego warsztatu na stronie internetowej lub w opisie tego filmu. Pozdrawiam serdecznie, Artur Sierocki.